Dzisiejsza Ewangelia zaczyna się w taki sposób, gdy lud oczekiwał z napięciem. Lud oczekujący z napięciem. Z czego to napięcie może wynikać? Może to jest ta nadzieja, to oczekiwanie, o którym dzisiaj usłyszeliśmy we fragmencie z proroka Izajasza. Tym fragmencie, który jest taki bardzo adwentowy, który pokazuje oczekiwanie ludu Bożego na Mesjasza, na tego, który przyjdzie, który zbawi, odkupi, pocieszy. I wystarczy przygotować mu drogę, wyrównać doliny i pagórki i wtedy on przyjdzie. Przyjdzie z wielką mocą i będzie pasł swą trzodę. Będzie prowadził łagodnie. I może z jednej strony to jest to źródło napięcia, to oczekiwanie. Czy Jan Chrzciciel, ten, który czyni takie dziwne znaki nad rzeką Jordan, czy to on już jest tym Mesjaszem, czy nie? Czy to już jest pełnia czasów? Czy te proroctwa już się spełniają, czy należy jeszcze oczekiwać? Ale może to napięcie wynikać też z czegoś innego. Może być owocem przyjęcia chrztu od Jana. To był chrzest na oczyszczenie z grzechów. Obmycie z wodą właśnie to oznaczało, że wyrzekam się tego, co było złe w dotychczasowym moim życiu i od tej pory postanawiam już żyć lepiej. To jest trochę o tym, to samo, o czym pisze dzisiaj święty Paweł we fragmencie listu do Tytusa, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei objawienia się chwały wielkiego Boga. Czyli właśnie wyrzekając się tego, co złe, oczyszczając się z grzechów, mamy żyć rozumnie, sprawiedliwie i pobożnie. I myślę, że być może też wielu z nas tak sobie stawia cel naszego chrześcijańskiego życia. To znaczy oczyszczać się z grzechów, ze słabości, wyrzekać się tego, co złe, wyrzekać się złego ducha i żyć rozumnie, sprawiedliwie i pobożnie.
Tylko że takie życie musi rodzić napięcie, bo do takiego rozumnego, sprawiedliwego i pobożnego życia na dobrą sprawę Pana Boga nie potrzebujemy, bo my to wszystko robimy sobie sami. Natomiast ten chrzest, który przynosi Jezus, to jest chrzest Duchem Świętym. To nie jest chrzest tylko oczyszczenia, ale jest to chrzest, w którym rozpalam się duchem. I w tym momencie realizuje się ciąg dalszy tego fragmentu listu świętego Pawła do Tytusa. Bóg nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, abyśmy usprawiedliwieni Jego łaską stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego. Chrzest w Duchu Świętym, dar Ducha Świętego ma zatem prowadzić do odkrycia tego, że jestem dziedzicem życia wiecznego, że Bóg chce się ze mną podzielić swoim dziedzictwem. On chce mnie traktować jak swojego potomka, swoje dziecko, swojego syna, swoją córkę. I chce, abym odziedziczył to, co ma najlepszego, czyli życie. Coś takiego widzimy w dzisiejszej scenie chrztu Jezusa. Rzeczywiście jest ten moment obmycia wodą, ale jest też ten dar Ducha Świętego, który jest widoczny jako niby gołębica i jest słyszalny jako głos Boga. Ty jesteś moim synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Ta miłość Ojca do Syna, którą słychać, to jest właśnie działanie Ducha Świętego. To można nawet powiedzieć, jest Duch Święty, który jest miłością, jest więzią łączącą Ojca z Synem, a jednocześnie jest osobą. Zatem ten chrzest, który przynosi Jezus, jest czymś więcej niż oczyszczeniem nas z grzechów i uzdolnieniem do takiego właśnie rozumnego, sprawiedliwego i pobożnego życia, ale jest darem miłości. Zatem życie chrześcijańskie polegałoby nie tylko na staraniu się i oczyszczaniu, ale na przyjmowaniu ducha, na przyjmowaniu miłości Boga, jaką Bóg nam daje zupełnie za darmo, zupełnie gratis.
Daje nam, abyśmy byli szczęśliwi, abyśmy także potrafili kochać. I dobrze jest w tę niedzielę, patrząc na tę Ewangelię, odkrywać nie tę konsekwencję chrztu, który przyjęliśmy, że On nie tylko miał za zadanie nas oczyścić z grzechu pierworodnego, ale On sprawia, że jesteśmy kimś innym, że jesteśmy dziećmi Bożymi, dziedzicami życia wiecznego, że otrzymujemy Ducha Świętego, otrzymujemy miłość Boga, po to, aby tą miłością się dzielić, aby tą miłością żyć.